Pan Jezus działa bardzo nietypowo. Zresztą to żadne odkrycie przeze mnie teraz, ukochani przez Niego, siostry i bracia. A to nietypowe działanie Pana Jezusa widoczne jest również dzisiaj, najpierw w pierwszej części krótkiej Ewangelii. Oto Pan osiadł w ziemi Zabulona i ziemi Neftalego, to znaczy tuż obok niej. Nietypowość tego zamieszkania polega na tym, że Bóg w swej przepięknej przekorze, ta przekora jest atrybutem boskim, jak ktoś z nas jest tak przekorny jak On, to jest to wówczas zaleta, a nie wada. W swej boskiej przekorze zawsze wybiera to, co najbardziej jest upodlone, to, co najbardziej jest słabe, a nawet zepchnięte na margines. Jak tak pomyślimy geopolitycznie na ówczesny świat, to oczywiście pępkiem świata był Rzym, który był stolicą imperium, cesarstwa. Nieco wcześniej przed narodzinami Pana Jezusa, przecież Bóg mógł wybrać też inne czasy, w których się urodzi. Egipt był mocarstwem, Babilonia, nieco wcześniej Mezopotamia. Mógł zostać obywatelem tamtych królestw. A on postanowił, że urodzi się w Izraelu. Ale tutaj muszę też ważny margines dopowiedzieć. Wówczas Izrael nie był żadnym pępkiem świata, był największą prowincją Cesarstwa Rzymskiego. Zatem pochodzić stamtąd było rzeczą urągającą. To nie był zaszczyt. A jak popatrzymy na tę prowincję, to największą prowincją w tej prowincji jest ziemia Zabulona i ziemia Neftalego. To znaczy na samej ziemi tam Pan nie mógł zamieszkać, ale zamieszkał na granicy, tam gdzie było Kafarnaum. Czyli Pan swoim życiem pokazuje, że dla Niego najpierw liczy się to, co słabe. On naprawdę zajmuje ostatnią pozycję. Ale może dobrze się tego słucha, natomiast praktycznie ma to potężne znaczenie w naszym życiu, siostry i bracia. Ja nawet nie wiem, czy ja muszę teraz dopowiadać wnioski. Sami moglibyśmy je wyciągnąć, ale że jest trochę kiepskie ciśnienie znowu dzisiaj, to ja parę rzeczy podpowiem. Bo wniosek duchowy z tego jest taki. Naprawdę Pan przejmuje się losem, zawsze losem tych, którzy często w świecie nie mają nic do powiedzenia. I to nie jest banał.
Naprawdę będzie tak, że jak będzie koniec świata, to nam klapki z oczu pospadają i okaże się, jestem tego pewien, że chodzące przez wieki autorytety, które coś w tym świecie znaczyły, ja dorzucę. Nawet autorytety uznawane przez Kościół okażą się nic nieznaczące. Jak zleci z nich fasada, maski, to okaże się, że największymi w oczach Bożych są te prostaczki z tych peryferii, z tych prowincji. Biblia mówi, Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Wydobędę jeden życiorys ze Starego Testamentu na potwierdzenie tego, co mówię. Ale jak się czyta całą Biblię, a ja dzisiaj zachęcam w Dzień Pisma Świętego, żebyśmy spróbowali na przykład po powrocie do domu, gorąco do tego zachęcam, byśmy wzięli Biblię z tych półek, gdzie ona się zazwyczaj znajduje i chociaż Pismo Święte pocałowali. Ja to zawsze robię po zakończeniu czytania Ewangelii. Myślę, że to widzicie, siostry i bracia. Nie tylko ja, każdy ksiądz. Na znak szacunku do Słowa Bożego. Ale ja teraz też źle powiedziałem. To znaczy może nie, że źle powiedziałem, tylko muszę coś dodać, żeby to, co teraz powiedziałem, było prawdziwe. To znaczy ja całuję tekst Pisma Świętego na znak szacunku do Słowa, ale Słowo Boże jest czymś więcej niż ta kartka papieru. To jest Pismo, jak je czytamy, to wydobywa się z niego Słowo Boże, a Słowo to jest coś pomiędzy moimi ustami i sercem, a waszymi uszami i waszym sercem. Stąd wiele razy jest tak, że słuchasz, siostro, bracie, słowa i czujesz, że ono dochodzi do twojego sumienia. Słowo jest nieuchwytne i dlatego na znak szacunku i pewnej pokory symbolicznie każdy kapłan po Ewangelii całuje Słowo, Pismo. Jeżeli chcesz, siostro, bracie, dzisiaj to uczynić w domu, gorąco ciebie do tego zachęcam. To będzie miły też gest, że pokażesz tym symbolicznym, małym gestem w Dzień Pisma Świętego, że chcesz kochać Słowo Boże. Ale powiedziałem, że wydobędę jeden przykład z Biblii, a Biblia jest pełna takich przykładów, że Pan Bóg zawsze się troszczy o tego najmniejszego. I właściwie wy też moglibyście jakieś swoje wzorce z Pisma powyciągać. A ja wydobędę dzisiaj Jakuba, patriarcha, który później przybrał imię Izrael. No i państwo, naród wybrany, później wzięło od imienia patriarchy swoją nazwę.
Jakub, dla przypomnienia, miał brata Ezawa, a ich ojcem był patriarcha Izaak. I niestety miał pewną słabość, to znaczy miał wiele słabości. Ale ta familijna słabość Izaaka polegała na tym, że bardziej cenił jednego, a drugim nieco gardził. I sobie z tym nie mógł poradzić. Czasami tak bywa, że rodzic niby kocha tą samą miłością swoje dzieci, a jednak czasami sam czuje, że robi źle, że jakieś tam dziecko wydobywa bardziej. I Pan Bóg to zobaczył i przyszedł do Jakuba, przyszłego Izraela, i powiedział mu: ja widzę, że jesteś takim rodzinnym popychadłem, ale właśnie ciebie wybiorę. Siostry i bracia, jak czasami masz poczucie, że jesteś też takim popychadłem w rodzinie, może czujesz niesprawiedliwość, jaka dokonała się w historii twojej familii. Czasami czujesz się taki wypchnięty, zepchnięty. Czasami ktoś ma ochotę tobie powiedzieć, że jesteś jak z prowincji. To bądź z tego dumny, bo Pan zawsze idzie na prowincję, do tych najsłabszych. Czasami mi się pytaliście na kolędzie, jak się czuję w naszej parafii. A ja szczerze odpowiadałem i naprawdę robię to mówiąc sercem. Ja jestem dumny z tego, że ja tutaj mieszkam i że mogę z wami wzrastać w Słowie Bożym. Mówię całkiem poważnie, bo wierzę, że Pan właśnie tu przychodzi i wybiera także nasze tereny, w których przez lata gdzieś tam unikały nas inwestycje i czasami się na nas patrzy z tych centrów, imperiów, jakbyśmy byli na marginesie. Ale Pan to lubi. Pan Bóg to kocha. Ale jeszcze jedną myśl chcę w związku z tym powiedzieć. Ona jakby będzie oderwana. Ewangelia kończy się takim zdaniem. Pan Jezus mówi: nawracajcie się. Ja już kiedyś wspomniałem o tym, że to słowo w języku biblijnym, czyli w języku greckim, jest bardzo trudne do przetłumaczenia. Ono brzmi metanoia. Słowo meta w języku greckim wszyscy je znamy, bo jak na przykład biegacze biegną na boisku, to jak dobiegają do końca, to dobiegają do mety. W języku greckim meta oznacza koniec, a noja, to znaczy inaczej się to odmienia, to znaczy umysł. Metanoja, czyli koniec umysłu. Jak widzicie, to słowo trudno przetłumaczyć na język polski.
Dlatego wszyscy ci, którzy je tłumaczą, muszą się zastanowić, co Grecy rozumieją pod tym pojęciem. Najczęściej to słowo tłumaczy się jako nawracanie się, ale Grek to rozumie głębiej. Jak? Już tłumaczę. Metanoja to inaczej, stukam się nie przez przypadek w moją głowę. To jest zmiana sposobu myślenia. Zmieniam swoje myślenie, czyli nawracam się prawdziwie. A teraz na chwilę to przerwę. Po raz trzeci przypomnę, że dzisiaj mamy Dzień Pisma Świętego. Przyznam się wam, siostry i bracia, że ja czasami mam takie duchowe dni i uważam, że one są na piętrze minus 15. To znaczy zdarza mi się, że nawet jak czytam Słowo Boże, to nic nie rozumiem. Ale pocieszam się tym, że nawet jak na kolędzie czasami rozmawiałem szczerze z niejednym małżeństwem, to czasami z miłości słyszałem, jak na siebie narzekają i mówią, no my się kochamy, ale czasami jej, jego to w ogóle nie rozumiem. Tak jest w miłości. Czasami jak człowiek czyta Biblię, to nic nie rozumie. Ale co z tego? Czasami ludzie się nie rozumieją, a się kochają. Ale bywa, że jak już naprawdę nic nie rozumiem z tego tekstu biblijnego, to ja sobie otwieram Pismo Święte i mówię do Pana Boga: Panie Boże, Ty widzisz, że do tej mojej łepetyny dzisiaj nic nie wejdzie, ale ja chcę wyrazić to, że przejmuję się tym, co do mnie mówisz, i bywają takie modlitwy, że ja po prostu moją głowę kładę na Pismo Święte i tak przez chwilę medytuję. I bywa, że mówię Panu Bogu tak: Ty widzisz, co się w tej mojej głowie dzieje. Czasami jakaś burza, jakiś huk, jakieś bezsensowne myśli, udręki. Mój problem? Twoja głowa. Metanoja. Zmiana sposobu myślenia. I ja widzę, że Pan Bóg, kiedy człowiek tę swoją głowę Jemu oddaje, przychodzi i pomaga. I bywa tak, że jak ktoś ma dzień, że ma zaniżone poczucie własnej wartości, to Pan Bóg do niego przyjdzie i powie: ty mój głupolku kochany, a teraz do góry i uczymy się na nowo szacunku do siebie. A jak ktoś czasami ma nohal za wysoko podniesiony, to Pan Bóg jak widzi, że ten człowiek ma serce jednak jemu oddane, to mówi oj, oj, oj i z powrotem niżej. Zmieniamy sposób myślenia. Na czyje myślenie?
Podpowiada nam to drugie dzisiejsze czytanie. Ono mówi w liście do Koryntian: musicie być jednomyślni. Co to oznacza? Nie oznacza to, że Pan Bóg oczekuje od nas, powiem banał, żebyśmy wszyscy myśleli o tym, że najważniejszą zupą na niedzielny obiad to jest rosół. Nie, jakaś inna rodzina może uważać, że grochówka. Możemy się w tym różnić. Możemy się różnić w tym, że lubimy ten, a nie inny kolor, albo tę, a nie inną muzykę. Ale są pewne rzeczy, gdzie katolicy różnić się nie mogą. Muszą być jednomyślni. To znaczy muszą myśleć jak On. Metanoja. Zmieniam myślenie na Jego myślenie. Wyliczę 3-4 rzeczy. Jak zrobiłbym test, w niektórych domach żartowałem, że ze zwiastuna zrobię dzisiaj, ale proszę się nie obawiać, nie będzie żadnego egzaminu. Ale gdybym zrobił taki test i zadałbym pytania, co myślisz, katoliku, o eutanazji, aborcji, in vitro, antykoncepcji, o wstrzemięźliwości seksualnej przed ślubem, to w odpowiedziach na te pytania musielibyśmy być jednomyślni. Ale bywa z tym różnie. A to oznacza, że daleko nam do myślenia Jego, bo mnie Jego myślenie interesuje na te tematy, a nie moje odczucia, ani demokratycznie wasze odczucia, tylko Jego sposób myślenia. Nawracajmy się, zmieniajmy myślenie, bo bliskie jest już Królestwo Boże. Amen.